Przez cały miesiąc od dwudziestego trzeciego marca do dwudziestego trzeciego kwietnia bieżącego roku w Galerii Pryzmat Szprotawskiego Domu Kultury będzie można oglądać wystawę fotografii „Wielki Tydzień w Hiszpanii".
Znajdujemy się dzisiaj w Szprotawskim Domu Kultury w Galerii Pryzmat. Yy, otwieramy wystawę Wielki Tydzień w Hiszpanii, która dotyczy yy, obchodów tego właśnie święta w Huelvie, w jednym z miejscowości Andaluzji. I są dzisiaj z nami Joanna Jakubowicz i Pedro Cordon Cordon, którzy teraz już mieszkają w Kłodzku, ale wiele lat mieszkali w Hiszpanii i chcieli nam przenieść część swojej tradycji właśnie do Domu Kultury, żebyśmy mogli poczuć się jak na ulicach Huelvy dzisiaj.
I my byśmy pragnęli po prostu Państwu pokazać dzisiaj taki fragment tego święta, żeby Państwo mogli się również poczuć, tak jak się można poczuć w Andaluzji, w, w Huelvie,
Por cualquier calle eh,
na, na każdej ulicy w ciągu Wielkiego Tygodnia.
son olores a naranja, son olores a callito, son, son eh, música fuerte, son...
A jak, a jak to można poczuć? To właśnie tak, że na uliczkach miast czuć zapach, zapach kwiatu pomarańczy, zapach kadzidła.
Y en cada esquina o en cada rincón te puede ver una procesión con, por...
I, na, i w każdym zaułku, w każdej uliczce sunie procesja.
Y nada, hemos querido que, que un poco veáis cómo, cómo se desarrolla. Hemos, hemos puesto un fragmento de fotografías y ahora os vamos a poner la música y, y que pase.
Jest?
Sí.
Aha. I dla Państwa przygotowaliśmy taką krótką wystawę fotograficzną. Przygotowaliśmy również muzykę, jaka towarzyszy tym uroczystościom.
Y por supuesto,
I oczywiście jedzenie, które również, jedzenie postne, właśnie, które je, je się w Andaluzji. To są te ciasteczka, nazywają się torrijas.
no voy a esto.
Proszę?
Voy a darle a la, a la, a la, a la música.
Mhm. I może zaczniemy po prostu od zwiedzania, od częstowania się i proszę się otworzyć i wczuć się w tą atmosferę andaluzyjską, dobrze? A jeżeli będą Państwo mieli pytania, to chętnie odpowiemy na nie.
Ja, ja już mam pytanie o tą postać, która tutaj jest.
O właśnie.
Proszę o tej postaci opowiedzieć.
Dobrze. To jest pokutnik. To nie jest kuk- postać z Ku Klux Klanu, tylko pokutnik, osoba, która odbywa pokutę właśnie w czasie Wielkiego Tygodnia. Ona nie pokazuje swojej twarzy, zasłania swoją twarz i ona maszeruje ulicami.
Y van sin zapatos,
Maszeruje, ul- tak? Często idzie bez, bez butów.
van con cadenas.
Często łańcuchy ma przyczepione do, do nóg.
Y ellos es como, es una penitencia que le, que le ofrecen a la Virgen o al santo donde vayan a salir.
I odbywa ta osoba pokutę Nie mówi, nie rozmawia z nikim, właśnie ma taki, taki kaptur ze szpiczastą czapą.
Van en silencio. Y también es cultural porque desde pequeños los niños ya va, si va el padre, va el hijo, ha ido el abuelo y, y es una cosa como familiar, ¿no?
Mhm.
Pertenecer a una hermandad.
I to jest częścią, to pokutowanie to część, to część kultury andaluzyjskiej już od, od malutkiego dziecka. Dzieci już ubierają się, przebierają się za tych pokutników, ale już, ale z, z, ubierają buty i sami uczestniczą w, właśnie w tych procesjach i potem z, z roku na rok coraz bardziej może świadomie e, czują, biorą udział w, tej, w tych procesjach.
Pero con, bo- con botas, ¿eh? Los niños van con zapatos. Mm.